Przez kolejne trzy soboty, zaczynając od najbliższej, w Lesznie będzie prowadzona zbiórka odpadów wielkogabarytowych. Mieszkańcy miasta, którzy chcą się pozbyć tego, co zalega im na strychach i w piwnicach, muszą wystawić odpady w wyznaczonym dniu przed posesję, najpóźniej do godziny szóstej rano. Najbliższa zbiórka przeprowadzona zostanie siódmego, a kolejne czternastego i dwudziestego pierwszego września. Co istotne, prócz odpadów wielkogabarytowych zbierany będzie także zużyty sprzęt elektroniczny i elektryczny oraz opony i pozostałości budowlano-rozbiórkowe. Tutaj jednak wprowadzone zostały ograniczenia. W przypadku opon z każdej posesji zabrane zostaną maksymalnie cztery sztuki. Przed dom wystawić będzie można także ramy i rolety okienne oraz drzwi bez okien, łącznie do pięciu sztuk z jednej nieruchomości, a także po jednej w wannie, umywalce, muszli toaletowej lub spłuczce, kabinie prysznicowej czy brodziku łazienkowym. Szczegółowy harmonogram zbiórki dostępny jest na stronie internetowej Urzędu Miasta Leszna oraz Komunalnego Związku Gmin Regionu Leszczyńskiego.